700 klocków, nie jest źle. Spróbuję zabrać dla czerwonego troszeczkę klocków, albo może lepiej nie! O! Hej, cześć moi kochani, dzisiaj witam was w odcinku z gry splix.io, czyli w grze, w której wcielamy się w kropeczkę, która musi zamknąć kwadraciki. Zresztą macie tutaj podpowiedź na ekranie, na czym to w sumie polega. Popatrzcie, jeżeli jakaś kropka przetnie nasz zielony, linię naszą zieloną, to wtedy po prostu zwyczajnie przegrywamy, ale to nie przedłużałem, po prostu zacznijmy sobie to, zobaczmy, jak to wygląda podczas gry. Ja szczerze wam powiem, że jeszcze w to nie grałem, ale wygląda naprawdę obiecująco. Słuchajcie, jestem jaki ja jestem? Mam fioletowy kolor, dobra, mam fioletowy kolor i gdy zamknę jakieś takie, wiecie, te o w sensie rzeczy, które widzicie teraz na ekranie, kwadraciki, o to się nazywa kwadraciki, w kwadraciku, to wtedy robią się one moim kwadracikiem. Dosyć to jest proste. Nie wiem, czy mogę wjechać na inne kolory. Mogę wjechać na inne kolory. Okej. Jeżeli teraz przetnę tego ziomka, powiedzmy, to wygram. Popatrzcie, i przejąłem teraz jego, znaczy nie przejąłem teraz jego tego, ale go rozwaliłem i on już nie ma swojego terytorium, że tak można by to łatwo ująć, prawda? Im więcej terytorium zajmiemy, tym chyba po prostu lepiej dla nas, tak mi się wydaje. I na górze mamy minimapę, która pokazuje nam, na górze po lewej stronie mamy minimapę, która pokazuje nam, gdzie jesteśmy i gdzie kto ma jakie terytorium i gdzie możemy przejąć najwięcej terytorium. Nie, no dobra, tak to chyba nie, ale no po prostu widzicie, co jest na tej minimapie, prawda? Szkoda, że jednak nie widać tam gracza, to by było też w sumie, jakby nie patrzeć, trochę fajne. Cholera! O, dobra, okej. I widzicie, tak właśnie się ginie, mamy game over. No niestety mamy game over, kochani, ale było blisko, fajna gra. Fajna gra, nie powiecie mi, że nie. W ogóle jakim cudem tak mi się to dziwnie tnie. Zabiłem jedną osobę, nie jest źle, słuchajcie, o fuck, dobra. Słuchajcie, przetniemy sobie tego, plus 500 punktów dla mnie, ponieważ jestem super mega yo yo yo. I co? I ciśniemy dalej, spróbujemy, dobra, teraz tego nie przetniemy za cholerę, a tamten go przeciął, okej, dobra. To nie jest coś, co chcemy, ale teraz możemy przeciąć go, słuchajcie, i wypierdzielaj 500 punktów dla mnie, słuchajcie, tak się to właśnie robi, tylko teraz, żeby nas nikt nie przeciął, bo wtedy przegramy, a to będzie niezbyt fajne. Mam 1299 punktów, 300 bloków zajętych, okej, to jest dosyć sporo. Przetnijmy z tego ziomka, bo po co nam on tutaj. I wróćmy do naszych bloków i będziemy teraz mieli po przynajmniej 500, 800, 1000, 766. To jest dosyć sporo, a ile to ja najwięcej ma? 6000 ma na 10. miejscu, a 12 000 punktów ma ziomek na miejscu pierwszym. Myślę, że to pobijemy i raczej z tym nie będzie problemu. A jak on idzie tak, że nie bierze punktów? Ja też tak chcę. Okej, dobra, to jest podejrzane, słuchajcie, bo w sumie nie wiem, jak to się robi. Nie mam pojęcia, czy... On sobie, widzieliście chyba, że szedł sobie normalnie, nie zbierając żadnych punktów, ani nic. Może on nie miał żadnych, może mu wszystko rozwalili, ale nie, to by nie miało... Nie, w sumie może i to by miało sens, słuchajcie, wiecie? Może i to by miało sens. O dobra, oni się wspólnie rozwalili. Ja chciałem troszeczkę im pomóc, no ale niestety mi się nie udało. Oby tam teraz jakiś ziomek się na górze... Dobra, nieważne. Jakiś ziomek na górze się chyba zrespił, bo widziałem jakąś...
Jakąś kropkę widziałem, która się pojawiała. Aha, okej, przejął mi terytorium, okej, spoksik, doksik, aha, i co? I łyso ci teraz, panie? Łyso ci? Łyso ci? Ja przejąłem swoje własne klocki, które ja sobie sam zebrałem, słuchajcie, no ja się tak nie bawię, słuchaj, nie ze mną takie numery, nie, ja przejmuję, to ja przejmuję, dosyć to jest proste. Gdzie chciałeś mi wejść na moje terytorium? No gdzie chciałeś mi wejść na moje terytorium, panie? To jest moje terytorium, tak? Moje własne fioletowe, piękne terytorium, którego nikt nie ma prawa mi zabrać. Jak ktoś mi będzie próbował je zabrać, to oj, zabiję. Zabiję. I tutaj już widzę. Już widzę, że jakieś zielone małe gówno chciało mi już zabrać terytorium. Ja się tak nie bawię. Ja się tak nie bawię, słuchajcie. To jest moje i tylko i wyłącznie moje terytorium, którego nikt mi go nie zabierze. No nie po to tyle harowałem, żeby je zdobyć, żeby teraz jakieś niebieskie gówno mi je zjadło, tak? Logiczne. Won, giń, no. To ja rozumiem, słuchajcie, to ja rozumiem. Przetnijmy sobie też jeszcze tego, o, żeby troszeczkę tutaj zabrać mu tego terytorium. On dosyć sporo ma, widzicie, ten żółty takie na tym, na ekraniku to jest właśnie terytorium zajęte przez tego żółtego patafiana tutaj, o, no, o to, widzicie? Widzicie to? Widzicie? Ja mu to zamknę, patrz, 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 patrzcie, patrzcie, ile mu zbiorę tego, patrzcie, ile mu tego zbiorę, tylko żeby... <gasps> Okej, on tam gdzieś jest, on tam jest i moje, pięknie, pięknie i won, won zastrańcu. Gdzie mi zabierasz terytorium? O, fuck. Okej, było blisko, so close, so close. Wracamy, wracamy, nie, dobra, będziemy się z nim bić, nie będziemy się z nim bić. Uuu, fuck, ale było blisko. No nie, no nie mogłem się wrócić, tej, nie mogłem się wrócić, ale to jest oszustwo. To mnie cofa za każdym razem, gdy ja chcę tam iść. Gdzie to? Fuck, ale było blisko, nie powiedzcie mi, że to nie, że nie było blisko. Ha! Nie! Co? On mnie rozwalił! No, 6000 punktów, byłem na tabeli byłem chyba, no. Oh, fuck! Ale było blisko, słuchajcie, było blisko do prawie pierwszego miejsca w tabeli, prawie, bo to robi wielką różnicę, te prawie, wiecie. To robi ogromną, przeogromną różnicę. Patrzcie w ogóle, jakie tam, ile tam jest tych składów, że tak powiem. Patrzcie, ile tam jest... Zabijemy go, zabijemy! Kurde, zamknął, no nie wierzę, zamknął, co... Aha, okej, nie mogę wjechać w własne... Czyli to jest coś mniej więcej tak jak Slither.io, bo tutaj też nie mogę wjechać w własny ogon, że tak powiem. Dobra, on się już tam... No nie, nie się zamknąłem, no. Okej, tego nie było, tego nie widzieliście, tego nie było, koniec, kropka, lecimy jeszcze raz, let's go. Dobra, słuchajcie, teraz będziemy szli powolutku. Powolutku, nie będziemy brali oczywiście na sam początek dużego terytorium, tak jak właśnie teraz robię. Słuchajcie, tak jak właśnie teraz robię. Okej, on się tam zamknął, więc walić go. Ja tu mam nadzieję, że dojadę, dojadę, nikt mnie nie zamknie, nie. Dobra, mamy to. Słuchajcie, pojedziemy trochę na lewo. Tam na lewo w sumie, a na dole jest mało osób. Patrzcie, jak mało osób jest na dole. Jeżeli raz pojadę tutaj o i zamknę teraz, pojadę w prawo i pojadę potem w górę, to myślę, że mi się uda to przejąć. Słuchajcie, będzie z 1000 klocków. Jak nie więcej 1000, może nawet więcej klocków.
Okej, ktoś był pierwszy. Ktoś był pierwszy, słuchajcie. Ktoś był pierwszy, no to nie było zbytnio miłe. Ja chciałem być miły. Nie wyszło mi oczywiście. Dlaczego mnie to w ogóle nie dziwi? No dlaczego mnie to nie dziwi, no? Czy to było do przewidzenia, że ktoś tam zamknie tak? Mam rangę 80 na 100. Czyli poczekajcie, to się zmniejsza, zwiększa za każdym razem, czy... Nie, myślałem, że to się zmienia za każdym razem, jak ja kogoś zabiję, ale wygląda na to, że tak zbytnio nie jest, niestety. No trudno. Okej, zobaczymy. Poczekajcie, 5000 punktów, ja już mam 400. I tutaj sobie przetniemy ziomka. Dobrze, na razie panie, nie pano, panie na razie, słuchajcie, pojedziemy do góry, żeby tylko nas nikt nie zamknął. Dobra, mamy to. Słuchajcie, mamy 700 klocków, nie jest źle. Spróbujemy zabrać dla czerwonego troszeczkę klocków, albo może lepiej nie! O kurde, no w ostatniej chwili jedna kratka mi zostało, no. Dlaczego mnie rozłączyło? It seems that you disconnected. Nie, dobra, nie, przegrałem. Ja coś tak czułem, że tak będzie. Słuchajcie, znowu fioletowy kolor. Słuchajcie, to jest kolor szczęścia, ja wam mówię. Zobaczcie, zjechaliśmy jednego różowego. Ja różowego nie, różowy to nie dla mnie, słuchajcie, różowy to nie dla mnie, nie, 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 ja się w takie nie... What? Chyba żółty mnie zamknął, słuchajcie. Chyba żółty mnie zamknął, no. No nie widzę tutaj innego wyjścia jak żółtego, no. Żółty mnie zamknął. Fuck! Dobra, po mnie. Okej, dobra. Mogłem to przewidzieć, słuchajcie. Myślałem, że go zamknąłem, ale no jak widać nie za bardzo. Słuchajcie, o! Jest jakaś... A nie, myślałem, że jest jakaś dobra mapa, gdzie nie ma w ogóle ludzi, ale wygląda na to, że troszeczkę nie trafiłem w to, co chciałem. No trudno się mówi. Lećmy dalej, zobaczmy. Zobaczymy, czy tym razem może mi się uda. Spróbujmy. O to niech będzie to ostatni raz, zobaczymy, czy mi wyjdzie. Tutaj widzę zielony ze straczkowatym bawią się w zamykanie swojego własnego terytorium, ale no mam nadzieję, że troszeczkę uda mi się im przeszkodzić. Nie będziemy zbyt daleko wychodzić, bo widzieliście, że tam mamy straczkowatego i zielonego. Oni zawsze mogą do mnie tutaj podjechać, spróbować zamknąć jakiś z moich, właśnie tak jak teraz ten ziomek to robi. Ha! I się zamknął, co za debil, ja pierdzielę, wystraszył się mnie. Widzieliście, że się wystraszył, prawda? Widzieliście to. Widzieliście. Nie mogłem pojechać do góry, bo jakbym pojechał do góry, to by mnie zjechał fioletowy. A tego zbytnio nie chcieliśmy. Słuchajcie. Więc jedźmy sobie w prawo. Mam nadzieję, że w prawo mi się uda. Troszeczkę mi się tnie ta gra. Nie wiem, może dlatego, że na Chromie gram, a na Chromie w sumie każda gra się tak naprawdę tnie. No cóż. Słuchajcie, zamknęliśmy jakiegoś fioletowego znowu. Mam nadzieję, że teraz nikt nie podjechał do mojego niebieskiego z tego. Dobra, mamy ile bloków? What? Ktoś nas jednak... Nie, dobra, mamy to. Mamy to. 1768 bloków, słuchajcie. Tylko tutaj ktoś nam zawędził niestety nasze bloczki, że... A, fioletowy. No tak, dobra, fioletowy. Mogłem się tego spodziewać, bo w sumie widziałem to, że takie coś się pojawiło, więc tak. Teraz powinno się to zakleić, zalepić, nie? Nie zalepi się, coś jakoś nie za bardzo to widzę, żeby się lepiło. No cóż, spróbujemy tutaj, o, może to zamknąć, może teraz się zalepi.
Dobra, mamy to. 1816 bloków, 2016 punktów. Słuchajcie, Megi, czy jesteś ze mnie dumna? Megi śpi, czyli jest dumna. Słuchajcie, to wszystko wyjaśnia. To wszystko wyjaśnia, to jest sraczkowaty, próbował zabrać mi trochę terytorium i w sumie zabrał mi dosyć dużo terytorium. Chyba że... Nie, sorry, ja tak miałem zrobione. Dobra, ja tak miałem zrobione. Niechaj tak będzie. Ja nawet nie wiem, czy ten sraczkowaty ciągle tutaj jest gdzieś pomiędzy nas, żywych, że tak powiem. Bo w sumie go nigdzie nie widzę. A, bo on ma takie wielkie terytorium. Patrzcie, widzicie to? Widzicie to całe na mapie, w którym ja teraz aktualnie jestem, to jest jego całe wielkie terytorium, ale ja już to zajmuję. Ja już biorę ten jego teren, bo chcę mieć go jak najwięcej. Niech się człowiek zdziwi, że kurde, on tutaj niby tyle tworzy, co nie? Ale ja tak bach, nie ma, kurde, nie ma. Odwracam się, a tu niebieski, co to ma niby być? Przepraszam, a co to ma niby być? Ktoś nam zabrał teren, te. Ja tak się nie... O, fucking shit! Fuck, byłem na moim! Byłem na moim, no po prostu w to nie wierzę. Ej, nie wierzę w to. O, to było chamskie, słuchajcie, to było chamskie. Miałem już, nie wiem nawet ile punktów, ze 4000 punktów miałem? 5? Nie wiem i nagle bach! Bach poszło! Bach poszło, po prostu poszło, no bo było, bum, bum było, no. No to nie było zbytnio miłe, no słuchajcie, to nie było zbytnio miłe, ale mam nadzieję, że w tym odcinku, że ten odcinek wam się podoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli wam się spodoba, to wiecie, no wiecie co robić, po prostu zwyczajnie, tak? Wiecie, wy zawsze. To cześć, trzymajcie się, pa, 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 pa.